Cześć, nazywam się Norbert Kowalski, województwo mazowieckie, powiat lipski, miejscowość Wola Pawłowska. Oto mój Massey Ferguson 3625 z roku 2011 jest ze mną od nowości. Ciągnik w naszym gospodarstwie służy głównie do upraw, orki, siewu, do cięższych prac w gospodarstwie oraz w transporcie koni. Jest to najbardziej niezawodny i najbardziej wygodny ciągnik w moim gospodarstwie, dlatego go lubię. Mimo małych gabarytów potrafi pokazać swój pazur w polu. Nie lubię go za ułożenie dźwigni od podnośnika oraz od hydrauliki. Moim zdaniem powinny być zamienione. Brakuje mi w tym ciągniku skrzyni z większą ilością przełożeń. Zmieniłbym na przykład ogumienie, które tutaj była pomyłka, nie wiem czy ze strony dealera, czy fabryki, bo zamontowali z przodu standardowe ogumienie. Ciągnik ten brał udział w filmie u Jarka Ogarka, gdzie Jarek prezentował ten ciągnik w swoim stylu i pojeździł sobie nim trochę po moim wybiegu. Bo to było tak, że woziliśmy piach, nie? Była przyczepa na górny zaczep zaczepiona, a przy tym dolnym coś tam tata majstrował i jak jechaliśmy, to zapomniał zabezpieczyć ten dolny zaczep. No i pojechaliśmy i go zgubiliśmy wtedy, bo nie był zabezpieczony. Jak wracaliśmy, to już go nie było. Ktoś z tego wziął. Massey Ferguson 3625 to mój ciągnik.